Cześć i witam Was, ja jestem Bloody Alien. Dziś yy, mm, poinformuję Was, że nowy youtuber wchodzi. Yy, jest to właśnie Bloody Alien, czyli ja. Ym, jak widzicie, instaluję Wiedźmina dwa, ponieważ będzie to moja pierwsza gra. Yy, będzie to pierwsza moja nagrywana gra ogółem, yy, która będzie na YouTubie. Dzień, no, chodzi mi, że ja ją rzucę na YouTubie i będzie to mój pierwszy let's player. Ym, yy, tak, pierwszy raz to w ogóle nagrywam i takie inne rzeczy. Yy, jakie będę jeszcze możliwe, że nagrywał gry? Wiedźmin dwa, tutaj Skyrim, mówię, yy, możliwe, że Smite, yy, Skill, gdzie on był Skill? To chyba będą wszystkie gry, o ile się nie mylę. E, może jeszcze Lego Marvel Super Heroes, ale to jeszcze nie wiem. E, zobaczymy. Mm. Smite ogółem jest to podobne do Lola. E, no, Smite jest podobne do Lola, nie LOL podobny do Smite'a, tylko Smite jest podobny do Lola. Yy, mówiąc szczerze, yy, jak będę nagrywał Wiedźmina, tak? Yy, a, pfu, jeszcze wam powiem, czym będę nagrywał i tak dalej. Będę nagrywał, jak widzicie, M C Afterburner, Afterburner, nie wiem, jak to się wymawia. Eee, tak, a będę nagrywał dźwięk oddzielnie z Audacity i później wrzucę to Sony Vegasa albo do Movie Makera. Mm, zobaczę. Eee, Minecraft może będzie, ale to już tak później, jak mi się, mi się rozkręci. Mm, mój tutaj, yy, mój tutaj kanalik. Będzie na pewno jeszcze Assassin's Creed trzy, yy, B F trzy jeszcze na multiplayer i single player. Yy, to na pewno będą te, te gry: Skyrim, Smite, Lego Marvel i Skill. A, jeszcze Saints Row. Lecz Saints Row, y, będę, to będą takie bardziej... Nie będę to tak mówił siemanku i witam was i w ogóle, ani coś takiego, że od nowa będę grał. Y, będę to nagrywać z moim kolegą. Y, Saints Row dwa, będziemy grali w co-opa. To będzie po prostu takie, że y, Gram, gram, gram i odpalam po prostu sobie y, Afterburnera i Audacity i se gramy, nie? Bez żadnego witania i tak dalej. Y, tak, te gry będą na pewno. Jeszcze tutaj będzie B F trzy, Assassin's Creed trzy i Saints Row dwa. Mm. A, i możliwe, że jeszcze Ba- Borderlands, y, ale jeden. I to będę akurat z kolegą od nowa będziemy grali, też kop opa. I będziemy właśnie ze sobą grali, ale już będzie... A, jeszcze możliwe, że Torchlight dwa, ale to akurat tylko mój crack, jeżeli tak powiem. Mm, Będę wam mógł też poka- pokażę wam na pewno, jak będziecie też chcieli, e, jak sobie zrobić właśnie cracka, co potrzebujemy, jakiego używać programu. A i Skyrima mam cracka, tak? Ponieważ mój inny, sk- mój Skyrim się gdzieś zapodział i teraz nie mogę go znaleźć. No to co, no.